Witam Państwa serdecznie w wideopokazie dla sklepu www.kupujesz.pl. Pokażemy dzisiaj pokrowiec na suszarkę ogrodową firmy Brabantia. Będzie to pokrowiec pasujący na suszarki Liftomatic i Top Spinner. Symbol tego produktu to 420146. Wpisując ten symbol w wyszukiwarce na naszej stronie kupujesz.pl bądź klikając w link pod filmem, który właśnie Państwo oglądają, zostaną Państwo przekierowani bezpośrednio do tego pokrowca. Będzie można sobie poczytać opis. Tutaj pokazujemy tylko, jak ten wzór prezentuje się na żywo, bo zdjęcie nie zawsze oddaje kolorystykę. Tutaj mamy właśnie ten wzorek. Tak wygląda mniej więcej ten pokrowiec. A kolorystyka, tak jak widać, jest to taki ładny zielony. Tutaj pod spodem jest oczywiście, on jest taki zielono-biały, bo jest to taka trawka na białym tle. Na naszych innych wideopokazach można zobaczyć też cały zielony z motywem gekonu i taki piaskowo-beżowy. Dziękuję za uwagę, serdecznie pozdrawiam.